Tak, kolega Andrzej tutaj mapkę studiuje.
To gadało kiedyś, dzisiaj nie gada. Jak przyszedłem tutaj pod to kiedyś, to to gadało.
Strajkuje.
Nie chcę z tobą gadać, ta maszyna gadająca.
No. Piękne kamieniczki w tle. Mamy tutaj. Pan Andrzej studiuje
Mamy miejskie kupaliste, ale na miejskie kupaliste to chyba się dzisiaj nie wybierzemy, co?
mapę.
Czy chcesz się wybrać na miejskie kupaliste?
Co? A co to jest?
Basen miejski otwarty.
Nie, nie, to nie dla mnie.
<laughs> Nie chcesz, ale taka świeża bryza będzie.
Nie, to ja takiej bryzy to nie.
Nie lubisz?
Nie, nie, jakby to były góry i przestrzeń, to tak.
No to dobrze. Baszta. A tutaj był jarmark adwentowy właśnie na tym terenie, była scena, występowali przez każdy dzień były chłopie normalnie jakieś imprezki. No to jest dziwadlo, no nie? Ja tam byłem na tej wieży u góry. Tam, ale teraz nie wejdziesz na tą wieżę.
Tak? Zamknięte.
Tak, proszę pana, bo tylko od 1 do 2 grudnia tam można wchodzić.
A dlaczego tylko od 1 do 2 grudnia?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, no ale tak się wchodzi. Ale ratusz...
Jakieś dni miasta są wtedy może.
Może. Ratusz jest przepiękny, na przykład ta kamieniczka też jest przepiękna. A tu i tu, tu jest kościół piękny, dziwadlo, a to jest po prostu, nie wiem, jest po prostu tragedia. No zobaczcie, no tam też jest taka inna kamienica, ale ta strona jak się ładnie prezentuje, no nie? A tutaj tamten budynek z tyłu, kurczę, no takie, nie wiem, to było zniszczone jakoś w jakiś sposób i potem tu wybudowali coś, nie mam pojęcia dlaczego.
O.
Jaki to było w ogóle przed wojną, jak to wyglądało. Musielibyśmy się udać do miejscowego muzeum, popytać się miejscowych ludzi starszych, jak to wyglądało wcześniej.
Tam, proszę pana, za panem nasz sponsor oficjalny, pan Bank.
Tak, Raiffeisen Bank, znaczy Raiffeisen Bank Polska.
<laughs>
No. Tutaj pracuje nasza koleżanka, która no nie mogła z nami jechać, ale nas sponsoruje.
Tak, która nie mogła z nami być. Niestety. Tak, tak. <laughs> Zdalnie.
No ale w zasadzie to nie tyle ona nas sponsoruje, co jej pryncypał, znaczy chlebodawca, prawda?
Tak. Tak, tak, tak.
Czyli
A ona jest tylko, no, jakby przekaz, tak, dokładnie.
no tak przekazuje po prostu, tak.
I centrum Sylezanka.
No to niestety to wygląda fatalnie, no ale co zrobić. Tutaj jest ten kościół, popatrz jaki jest fajne to takie ramię, no nie?
O, piękny ten.
Bardzo rzadko spotykane coś takiego. Nie wiem, czemu to do końca miało służyć, jak myślisz? Co?
O.
Podpierać? No.
Czy jest po drugiej? Nie ma po drugiej strony. Ha. Po drugiej stronie nie ma, no to ciekawe.
A tu zapłaciłem mandat właśnie, kurde, w Opawie.
Co my tutaj? Tutaj mandat zapłaciłeś?
Tak.
A jaki?
Jechałem w drogę taką naturalną.
A tu wjechałeś samochodem?
No.
O, idę sobie
Zapłaciłem mandat w wysokości 50 koron. Choć za to groziło 1000. Dogadałem się z panem.
<coughs> No proszę.
Gościu na końcu mówi, że musi mi jednak coś wystawić, więc dał mi takie bloczki, kurczę, mandatowe po 10 koron, mam 5 w samochodzie.
I zapłaciłeś?
Tak.
A jakbyś nie zapłacił?
No to musiał zostać.
A, come on.